Great. Monster Kids. Nani?
Weronika Heck, znana jako Mamiko, kiedyś całkiem rozpoznawalna w Polsce youtuberka, zwłaszcza w C S-owych kręgach. Dzisiaj jednak niewiele osób w kraju śledzi jej content. Jest to tyle ciekawe, że niedawno pobiła rekord Polski. W jednym miesiącu jej filmy uzyskały aż czterysta dwadzieścia osiem milionów wyświetleń. Dodatkowo jej kanał może pochwalić się liczbą subskrypcji przekraczającą dwa przecinek osiem miliona. Mamiko swoje materiały kieruje na rynki zagraniczne, skupiając się zwłaszcza na Azji. To właśnie tam znalazła swoich odbiorców, dzięki czemu zyskała ogromną popularność. Ale jak w ogóle do tego doszło? Czerwiec dwa tysiące piętnastego roku. Światu ukazuje się teledysk Donatana i Maryli Rodowicz zatytułowany Pełnia. Występują w nim Cleo, Ola Ciupa, Krzysztof Ibisz czy też Mamiko. Dla tej ostatniej jest to przełom, gdyż od tamtej chwili kariera tej fotomodelki zaczyna się coraz szybciej rozwijać i coraz częściej towarzyszy jej blask fleszy. Jednym z ważniejszych momentów w jej karierze był udział w piosence Bombsite A, który za swoją premierę miał jesienią dwa tysiące piętnastego roku. Współtworzyła go wraz z Gimperem i D J-em Remo. Teledysk był odebrany dobrze przez społeczność i znała go wiele osób, dzięki czemu Mamiko zyskała jeszcze większy rozgłos, co pozwoliło jej na dalszy rozwój kariery. Zdecydowanie duży wpływ na to miała jej wyjątkowa uroda oraz stylizacje. Charakteryzowała się niezwykle szczupłą sylwetką, ciemnymi, bujnymi włosami i mrocznym wyglądem. Mamiko rzucała się w oczy i wyróżniała się z tłumu. W świecie, gdzie każdy podąża utartymi schematami i wiele jednostek jest powtarzalnych, Mamiko dostała szansę, by się wybić i doskonale z niej skorzystała. Kobieta łatwo nawiązywała nowe znajomości. W przeszłości przyjaźniła się między innymi z Sylwestrem Wardęgą czy Cybermarianem. Ten pierwszy wówczas znany jeszcze ze swojej pranksterskiej działalności wprowadził Weronikę w świat C S A, który to bardzo mocno pchnął do przodu karierę Mamiko. Weronika doskonale odnalazła się w gamingowym świecie, a w C S ie czuła się jak ryba w wodzie. Oczywiście Mamiko, zaczynając swoją C S-ową przygodę, była zupełnym nowicjuszem i krok po kroku musiała się uczyć podstaw gry. Niestety przez jej brak umiejętności i granie na koncie z wyższą rangą, która jak sama mówiła miała tylko do gry z widzami, musiała mierzyć się z hejtem i niektórzy widzowie wytykali jej słaby poziom gry niewspółmierny do jej rangi. Mimo to Weronika jakoś sobie radziła i powoli uczyła się C S A, który w swojej prostocie należy do naprawdę skillowych gier. Niemniej Mamiko regularnie zdobywała nowych widzów, jej filmy cieszyły się dużym zainteresowaniem. Tym najwierniejszym nie przeszkadzało, że Mamiko jeszcze wiele musi się nauczyć. Przyciągała swoich widzów osobowością oraz potrafiła zbudować atmosferę, która zatrzymywała widza na dłużej.
Dodatkowo część ludzi śledziła jej progres i była ciekawa rozwoju Mamiko. Byli też tacy, którzy po prostu przychodzili się pośmiać, bo Weronika często prokurowała bądź znajdowała się w zabawnych sytuacjach na mapach C S A. Nie jest to nic złego, w końcu kobieta tworzyła kontent rozrywkowy. Nikt nie liczył, że nauczy się od niej nowych i ciekawych zagrywek. Dosyć głośnym wydarzeniem był związek Weroniki z Mateuszem Pago Pągowskim, który to już w tamtym momencie był znanym i bardzo lubianym C S-owym streamerem. Wydawało się wówczas, że świetnie się zgrali, a C S będzie czymś, co połączy ich relacje. Związek tej pary jednak nie trwał zbyt długo i oboje zdecydowali się pójść w swoje strony, szukając szczęścia gdzie indziej i z kimś innym. Rozwój Mamiko trwał w najlepsze. Działała na kanale S K T V, tworząc program Planeta Mamiko, który cechował cringe'owo-humorystyczny charakter. Większym przedsięwzięciem dla Weroniki okazał się program Make Me Over Wielka Zmiana, którego była prowadzącą. Ukazał się on na antenie Polsat Cafe i swoją premierę miał w dwa tysiące osiemnastym roku. Sam program liczył dziesięć odcinków i wszystkie są nadal dostępne na platformie polsat box go kropka p l. Już wtedy mogliśmy zauważyć, że i sama Mamiko swoim wyglądem i stylem znacząco się różni od tej, z którą mieliśmy do czynienia jeszcze parę lat temu. W międzyczasie poznała Dharniego, z którym, jak oboje wspominają, nie planowali związku, ale wszystko wyszło spontanicznie. Co ciekawe, oboje znaleźli wspólne hobby, jakim było oglądanie seriali, filmów, ale także gra w C S A. Sam Dharni przyznawał, że C S jest bardzo uzależniający, więc zapewne oboje spędzili sporo godzin wspólnie na serwerach. Warto na chwilę zatrzymać się przy postaci Dharniego, który w życiu Mamiko odgrywa znaczącą rolę. Nie tylko jako obecny partner, ale także współtwórca kontentu, a może i nawet najważniejsze ogniwo jej materiałów.
Unbelievable. Whoa, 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 whoa. Holy sh... Who won?
Dharni urodził się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku i pochodzi z Singapuru. Tam właśnie spędził lata swej młodości. Chłopak, mając czternaście lat, zainteresował się beatboxem, kiedy to odkrył Michaela Winslowa i Rahzela. Był to punkt przełomowy w życiu młodego chłopca z Singapuru. Dharni poświęcał wiele czasu na beatbox i naukę nowych dźwięków. Szybko się okazało, że ma on ogromny potencjał i jako samouk nie tylko opanowuje coraz to trudniejsze techniki i dźwięki, ale sam także tworzy nowe. W dwa tysiące jedenastym roku wybrał dosyć zaskakujący kierunek, mianowicie przeniósł się do Polski. Warszawa była dla niego odpowiednim miejscem, by pchnąć dalej swoją karierę, a do tego warunki i koszty życia były na tyle dobre, że mógł sobie pozwolić na przenosiny do Polski.
Jak postanowił, tak też zrobił. Wraz z Roxolupsem i Bladem Chrisem wystąpili w Must Be The Music jako Brook Brothers, gdzie zajęli wysokie czwarte miejsce. Cel został spełniony, Dharni zaistniał w mainstreamie i mógł dalej rozwijać swoją karierę. Oczywiście ambicje Dharni miał równie wielkie co i umiejętności. Zależało mu na zwycięstwie, dlatego już w dwa tysiące czternastym roku ponownie wystąpił w tym programie, tym razem w duecie z piosenkarką Kylie. Znów Dharni poradził sobie fantastycznie, dochodząc do finału, jednak i tym razem brakło szczęścia, bo duet swoją rywalizację zakończył na drugim miejscu za zespołem Sahiel. Talent show bywają brutalne i niesprawiedliwe. Duży zawód dla Dharniego, ale jednocześnie mógł być zadowolony ze swojego występu. Zrobił wszystko najlepiej jak potrafił, o tym kto wygrał zdecydowali inni. Niemniej dzięki swoim występom zyskał jeszcze większy rozgłos w Polsce, stając się tym samym bardzo rozpoznawalnym artystą. Poza tym Dharni w Polsce jest kojarzony z zabawnymi tutorialami beatboxowymi, do których używał języka polskiego, tworząc proste bity z takich słów jak po co ci kapusta.
Let's go.
O ile nie udało się zwyciężyć w Must Be The Music, o tyle triumfy przyszły w turniejach beatboxowych. Najpierw w dwa tysiące dziewiątym roku dostał się do topowej szesnastki Mistrzostw Świata w beatboxie, które były rozgrywane w Berlinie. Następnie w dwa tysiące jedenastym wygrał prestiżowy turniej Emperor of Mic, gdzie potwierdził swoją pozycję wśród topowych beatboxerów świata. W dwa tysiące dwunastym roku podczas kolejnych Mistrzostw Świata rozgrywanych w Berlinie także dostał się do topowej szesnastki, przegrywając z francuskim beatboxerem Beastim, który obecnie jest członkiem znanego na całym świecie zespołu Berywam. Solidna forma i progres Dharniego potwierdziły się w dwa tysiące trzynastym i dwa tysiące czternastym roku. Dwa razy pod rząd wygrał Grand Beatbox Battle, turniej, który obok Mistrzostw Świata jest absolutnie jednym z największych, obdarzony ogromnym prestiżem i niezwykłą rywalizacją. Najpierw w dwa tysiące trzynastym pokonał Alema, który swoją drogą w dwa tysiące piętnastym został nowym mistrzem świata. Natomiast w dwa tysiące czternastym wygrał z two H, czyli jednym z najlepszych koreańskich beatboxerów. Rywalizacja na absolutnym szczycie, z której zwycięsko wyszedł Dharni, ugruntowując tym samym swój status legendarnego beatboxera.
Keep it moving, keep it moving, I keep it moving, keep it moving, keep it moving, keep it moving, I keep it moving, keep it moving, keep it moving, keep it moving, I keep it moving, keep it moving, keep it moving, keep it moving, I keep it moving. What, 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 I'm, I'm, I'm like, what, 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 what,
piętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Weronika wraz z Dharnim przeprowadzili się do Singapuru. Już wcześniej bywali tam dosyć regularnie, ale tym razem chcieli zostać tam na stałe. Szybko okazało się, że ta wyprowadzka całkowicie odmieni ich życie i zyskają ogromną rozpoznawalność. Jak widać, talent i umiejętności Dharniego to coś, co można klasyfikować w kategorii wyjątkowy. Jego zdolności mają ogromny wpływ na to, w jakim kierunku podąża sama Weronika. Dharni w zasadzie został motorem napędowym kariery Mamiko. Trzeba powiedzieć, że shortsy produkowane przez duet Mamiko i dharni są dosyć specyficzne i przeciętny europejski widz może nie do końca rozumieć ich fenomen. Natomiast to nie on jest docelowym odbiorcą tego kontentu. Materiały są kierowane na rynek azjatycki i stały się one tam prawdziwym hitem. Para doskonale wpasowała się w tamtejsze trendy i upodobania widzów, zdobywając niesamowicie rozbudowane zasięgi. Mamiko swoim wyglądem przyciąga uwagę widza, jest charakterystyczna, nietypowa, poza tym pochodzi z Europy i jej stylizacje w dużej mierze mogą kojarzyć się z lalką. Znając dziwne upodobania Azjatów, ten miks jest doskonały. Do tego dochodzi dharni, który swoimi umiejętnościami generuje nowy content. Niewielu jest w stanie wbić się w tę niszę, co Weronika i dharni doskonale wykorzystują. Oczywiście shortsy to specyficzne produkcje, które działają zupełnie inaczej niżeli normalne filmy. Mają inne zasięgi i wykręcają często niesamowite liczby. Niemniej wypełniają swój cel. Myślę, że ani Mamiko, ani dharni nie żałują, że to tylko shortsy. Ich twórczość po prostu trafia w viral. Szybko docierają do wielu odbiorców, dzięki temu duet natychmiastowo buduje swoją popularność. Co ciekawe, Mamiko przypomniała się Polsce między innymi w teledysku Bombsite B, który ukazał się dwudziestego drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ponownie tworzyła go wraz z duetem Gimper i Remo, a dodatkowo dołączył do nich także Freeze. Ciekawa kolaboracja i interesujący projekt, zwieńczony sukcesem. Na przestrzeni tych wszystkich lat Mamiko przeszła zupełną metamorfozę, zarówno w kwestii wyglądu i stylu, ale także twórczości na YouTube. Tak naprawdę jest niewiele punktów wspólnych, które łączą dzisiejszą Mamiko z tą, którą wielu pamięta z jej początków. Natomiast nie można mieć wątpliwości co do tego, że wszystkie te zmiany i cała jej ta długa droga doprowadziły ją w zasadzie na szczyt. Finalnie sama swoimi ruchami i decyzjami życiowymi doszła do miejsca, w którym jest. Oczywiście zawsze pojawiał się ktoś, kto pomagał jej pójść w górę. Niemniej nie można zapominać o tym, że Mamiko wkłada sporo pracy w to, co robi i doskonale wykorzystywała okazje, które pojawiały się w jej życiu.
Nie można też jej zarzucić, że wykorzystuje Dharniego do budowania swojej marki, bo ile faktycznie w tym duecie to dharni jest tym skillowym, to obecność Weroniki jest kluczowa do budowania popularności. Para działa na zasadzie synergii i świetnie wykorzystuje swoje poszczególne cechy i umiejętności do tego, by zyskać coraz większą popularność. Drogi widzu, dziękuję Ci za obejrzenie tego materiału. Pamiętaj o tym, by zostawić subskrypcję wraz z dzwoneczkiem i lajka pod tym filmem. Twoje wsparcie jest dla mnie niezwykle ważne. Napisz w komentarzu, co sądzisz o shortsach tworzonych przez Mamiko i Dharniego.